Cyk! I już mamy je na dole. Witajcie w cudnej Polsce. Dzisiaj pierwszego grudnia zabieram Was do najfantastyczniejszego marketu, jaki może być, czyli do lasu. W poszukiwaniu tego, co możecie nabyć za pieniądze w sklepie, ale możecie też z przyjemnością pozbierać w lesie. Grzyby cudnej Polski. Boczniak ostrygowaty. Boczniak ostrygowaty jest grzybem jadalnym, smacznym, o zapachu takim grzybowo-morskim i łagodnym, lekko kwaskowym smaku. Jest gatunkiem dopuszczonym do obrotu handlowego w Polsce, natomiast w sklepach to, co spotykacie, to są to owocniki boczniaka ostrygowatego hodowlane, a w naturalnym środowisku występują one w lesie liściastym od powiedzmy października do marca. Spotykałem nawet boczniaki ostrygowate jeszcze w maju. Największy pojaw można obserwować w okolicy listopada-grudnia, natomiast przy łagodnych zimach, które ostatnio obserwujemy w Polsce, można również zbierać boczniaki na przedwiośniu. I tak jak Wam wspomniałem, zdarzyło mi się spotkać go nawet w maju. W przeważającej ilości wypadków napotkasz boczniaka ostrygowatego na drewnie bukowym, topolowym, grabowym, wierzbowym, brzozowym. Zdarza się też, że może wyrosnąć na drzewie iglastym, zarówno na umarłym, jak i na żywym, i to dotyczy się również drzew liściastych wymienionych, ale na drzewach iglastych należy to do rzadkości. Boczniak ostrygowaty jest zarówno saprotrofem, jak i pasożytem. Najczęściej oczywiście spotkasz go na powalonych drzewach liściastych. Natomiast y, może też zasiedlać uszkodzone i schorowane drzewa żywe, ale takie drzewo zasiedlone przez boczniaka ostrygowatego niebawem również polegnie i stanie się obumarłym drzewem dającym pożywienie temu gatunkowi. Tutaj mamy boczniaczki na wysokości około trzech metrów, a to mamy narzędzie proste, którym możemy te boczniaczki szybko zdjąć z drzewa.
Cyk! I już mamy je na dole. Młode owocniki są w odcieniach szarych, stalowych, stalowo-błękitnych, później brązowieją i blekną na starość. Za młodu mają kształt łukowaty, ostrygowaty, później stają się rozpostarte, a na starość powyginany mają brzeg. Młode owocniki mają brzeg podwinięty. Blaszki są gęste, różnej długości, białawe, lekko szarawe w młodych owocnikach, później brązowieją, tak jak cały kapelusz. Mocno zbiegają na krótki trzon i to odróżnia go od podobnego gatunku, którym jest łycznik późny. Łycznika późnego uważam za gatunek niejadalny z uwagi na mocne absorbowanie metali ciężkich z powietrza i ze środowiska, przez co podejrzewany jest o działania rakotwórcze. Boczniak ostrygowaty z prawej i łycznik późny z lewej strony. Analogicznie z prawej mamy blaszki boczniaka, z lewej łycznika późnego. Boczniak ostrygowaty posiada właściwości prozdrowotne, o których warto pamiętać. Regularne spożywanie może wspomagać walkę z cukrzycą, jak i zmniejszać ryzyko samego wystąpienia tej choroby. Zmniejsza również ryzyko wystąpienia nowotworów miażdżycy. Ponadto wykazano jego wpływ bardzo korzystny na serce i naczynia krwionośne. Dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Zapraszam do mojego kanału. Dobrego dnia, cześć!